Dziś zapraszam na prezentację dwupokojowego mieszkania usytuowanego przy ulicy Knapowskiego na poznańskim Górczynie. Mieszkanie składa się z przestronnego salonu z aneksem kuchennym, z wyjściem na spory balkon, ciekawy widok na niską zabudowę, dużo drzew, spokojna ulica z niewielkim ruchem samochodowym, dużo miejsca na balkonie na meble ogrodowe. W aneksie kuchennym mamy piekarnik, płytę indukcyjną, okap, sporą lodówkę z zamrażarką. W drugim pokoju spokojnie zmieścimy zarówno mm, część sypialnianą, jak i miejsce do ewentualnej pracy. Mieszkanie jest naprawdę przestronne i bardzo jasne. W łazience mamy prysznic w zabudowie, pralkę. Mamy również stół do jedzenia. Całkiem przestronny korytarz z szafami w zabudowie. Szafy mają system półek, drążków. Jest tu sporo miejsca do przechowywania. Zapraszamy na prezentację. Zostań nowym najemcą.